Wszystkim dzisiaj gramy w zatrutego cukierka. I kto najpierw zakrywa oczy? Ja.
Dobra.
Dobra, teraz ty. Odwracasz się. Dobra. To, to i to. I już.
Już?
Teraz ty zaczynasz. Safe.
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 Boom.
To już kurde wiem, który wybrałaś. Safe.
Boom.
Co? To jednak nie wiem. Safe.
Safe.
Boom.
Safe.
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 Boom.
Safe. It's good.
No nie. Boom! Tarara! A to?
Boom! Dobra, więc na... Stop, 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 stop! Te, e, przejdźcie do, nasz, do naszego kanału. Wejdźcie Ami, W, W, Pieski i o...
I Ola był historię. I Ola był historię. Ola był historię jest najlepsze, bo ona ma jednego subskrybenta, a ja pięć!
Nie, ja mam trzysta cztery
A mam...
dziewięćset.
A nie, ty żarty mówisz. Ja wiem, ile masz, bo sprawdzałam.
Nie. Dobra, jak ogląda...
A ty w kabinie, a ty w kabinie w szkole.
Stop, stop, stop! Nie.
Ale
Jak ogląda to y, Basia, Róża, Iza, Melania i Zosia Zadrożna, i Zosia Rokicka, wszystkie dziewczyny z klasy, to zasubskrybujecie i lalki, lajki dajcie.
nawet cała szkoła. Nara!
No nie, ja.